Mistrzu Jodo, jesteśmy sami na pustkowiu. E, wiem. No i... Jesteśmy sami. No. Jestem tu. Kto to? To ja. Tu jestem, ślepy mistrzu. Czego chcesz? Chcę cię pokonać. Wystaw się do walki. Zgoda, bardzo proszę. Teraz będzie po tobie. Aja! Łaja! Dawaj, mistrzu Joda! Ech, czego ty chcesz? Wow! Ała! A! A! Ciu, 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 ciu! Paciu! He, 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 he. No to lecimy. Ło, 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 ło. Jeszcze się policzymy. Ech, uciekł. No ale... Ech, jeszcze go dopadnę. Chodźmy, żołnierzu. Sami sobie nie poradzimy. Trzeba wezwać posiłki. Jest tam ich taki boss jakby. Pierwszy. Trzeba go zabić. Posiłki już wezwane, nie ma co się martwić. To tylko czekamy. Zaraz powinny być. Rozpocząć ogień! Tak jest! Ciu, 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 ciu! Atakują! Do ataku, więc! Ciu, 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 ciu. O nie, oni mają super działo! Strzelać! Cały ogień na super działo! Tak jest! Ciu, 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 ciu! Fire in the hole! Strzelać, strzelać! Teraz moja kolej. Meryk, Meryk. Teraz cię rozwalę, ty dziale jeden. Też się przyłączę. Ciu, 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 ciu.